Podobno ma być to jeden z największych eventów w historii. Na samym początku zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie koniecznie ten kanał. Zobaczmy, co tutaj się wydarzy. Okej, mamy Homera za szybą.
Ostatni nadajnik włączony. Wszyscy nasi przyjaciele są gotowi do powrotu na wyspę.
Zaczyna się.
Wielki jaszczur, robot, pełno ludzi w rajtuzach.
Zaczyna się.
Mroczna obecność nie będzie się tego spodziewać.
Tu co dopiero mieliśmy coś takiego, że wszyscy byli przywoływani, że tak powiem.
Jak blisko do otwarcia szczeliny?
Kto będzie z nami walczył?
Jeszcze jedna zmiana. Podróże między wymiarami nie są dla amatorów.
Okej, zaczynamy!
Powinno wystarczyć.
Zaczynamy!
Urządzenie szczeliny gotowe.
Odpalam łączność i nadajemy na żywo we wszystkich rzeczywistościach.
Czy to działa? <clears throat> Rety, to mój głos? Dobra, uwaga, wszystkie rzeczywistości! Jeśli to słyszycie, potrzebujemy waszej pomocy.
Czyli będziemy się łączyć jakoś.
Mroczna obecność myśli, że podbije naszą wyspę, ale nie poddamy się bez walki. Przygotować się, czeka nas niezła jazda.
Idealnie.
No jestem ciekaw.
A teraz pora to odpalić.
A, to jest to urządzenie.
Żegnaj, Springfield. Było dziwnie.
No, to jazda.
No jestem ciekaw, co tutaj się... Nie działa? Działa.
Kalibracje zakończone?
Pff, oczywiście.
Wiecie, gdzie my jesteśmy?
A uwzględniłeś rozbieżności między wymiarami?
Czekaj, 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 może teraz.
A czyli my trafiamy między...
Dobra, czyli stawiamy na malowniczą trasę.
Co tu się dzieje?
Jones?
Przynajmniej podróż jest ciekawa.
<laughs> Dobre, dobre, dobre. No nic, wygrajmy. Okej, tu mamy jakiś ten. O co chodzi? Jesteśmy, jesteśmy, jesteśmy.
Znowu Springfield? Serio?
No cóż. <laughs> Chwila.
Czyli to urządzenie nas przenosi między trybami, czyli mamy takie połączenie, no nie?
To chyba żart. Może spróbuj jeszcze raz.
Co tu się dzieje? O!
Poważnie, Jones?
Jesteśmy?
Prop hunt! Czyli my trafimy, my trafimy też do brainrotów, zobaczycie. Chociaż?
Jones?
Ty, bo mi komputer wybuchnie, halo! O!
Udało nam się?
Ej, jesteśmy na mapie tej, z której uciekliśmy.
To nie wygląda jak wyspa.
A to wygląda na całe mnóstwo kłopotu.
Bo to już jest zniszczone. Let's go. Ej, to jest to, na co czekaliśmy chyba wszyscy, co? Epic Games, przywróćcie eventy. W sensie taki, mam nadzieję, że to będzie jeden z tych. Aha, on tam ma coś w środku, kawałek punktu zerowego.
Jeśli chce walki, to ją dostanie.
Ktoś się pojawia, Godzilla. O kurde. Patrzcie, jakie połączenie światów, nie?
Ej, mogliby w końcu film zrobić, co?
To mi się podoba. Pora odbić naszą wyspę.
I to jest ta magia Fortnite'a. Dobra, czyli lecimy.
Jazda!
Ej, czyli my jesteśmy w tym trailerze, nie? I chyba jesteśmy na mapie, z której uciekliśmy, nie? Bo tutaj mamy te O X R-y po prawej i po lewej stronie. A tam co... Ty, co jest? Patrzcie się, kto jest na evencie. Czyli dosłownie ca... Ej, dajcie mi przejść. Ile tu jest skinów? Okej, coś się aktywowało. Nie, to oni. O nie! A, helikoptery. Tu będziemy widzieć... Podobno mamy tutaj Nika Echa nawet spotkać. Ty, po swoim strzelam. Ej, ile robali. To są wszystkie te robale, które były na mapie. Do nich możemy strzelać. To jest... Nie, one nie dostają. Królowa tutaj. Dawaj medalion. Gdzie są medaliony, ja się pytam, które były? Czy my jesteśmy na tej mapie? Tak, my jesteśmy na tej mapie. Widzicie, tu są te góry. To pytanie, ile on ma H P? Coś na górze widać? Ty, bo on do mnie! Czemu ja? Ups. Koniec eventu. No oczywiście nie, coś tu się będzie dalej działo, ale moglibyśmy w końcu przegrać, co?
Mocno obrywamy! Jeśli to słyszycie, udajcie się na linię frontu.
Okej, lecimy z powrotem. Tutaj K-popy chcą mi pomóc, dawajcie tutaj. Okej, rozwalamy. Tu coś, coś się pojawia. Ej, poczekajmy, co to będzie? Aha, czekaj, to jest macka, ty. Puść mnie. Ty, a to nie jest ta broń, która ma być teraz? Ty, pójrze mnie. Czekajcie, czy ja gdzieś mam iść, czy mam tą mackę tutaj? Dobra, tak. Aha, czyli niektóre rzeczy... Pewnie taki motor będzie w kolejnym rozdziale. Przecina. Taka szabelka ma być dostępna. Dzięki.
Wsiadaj.
Dobra, dawać te robaczki tutaj.
Trzymaj się!
Superman. O, dziękuję. Muszę zostawić za niego łapkę w górę. Ty, co jest to on? Aha. Ty, ale on jest z nami. Aha, no tak, w sumie tak, tak. O, o. Był. Jednak był. Jetpack. Lecimy.
Wszyscy na linię frontu!
Atakujcie dalej!
Jaka ona jest mała przy nim. Jaka ona jest malutka przy nim.
Uwaga!
Godzilla!
Oj, to musiało boleć.
Dawać medalion z niej. Chodź tu. Muszę jej pomóc wstać. Chodź tu. Dawaj, dawaj! Dawaj, wstawaj!
Ledwo się trzymamy. Musimy mocno mu przywalić i to zaraz.
Misiek!
Dobra, dobra. Mam taki szalony, niebezpieczny pomysł.
I co tam jest w środku? Tam jest punkt, nie punkt zerowy, tylko tam jest kawałek.
Bo, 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 bo jest tu bardzo bezpiecznie.
Tak, tu jest kawałek. To my musimy go jakoś odzyskać. Pewnie go wyciągniemy jakoś.
Trzy, dwa, pora zaszaleć.
A to nie jest czasami ten kawałek, co kiedyś był na trailerze? O, tutaj co jest? Kostka się spałni. Czekaj.
Sześcian? To nie szaleństwo. To obłęd.
Mówiłem. Tylko czerwona, ona jest czerwona. Aktywuję. No to jest taki event, jak chcę, widzowie. Ty, kostka mu odda...
Dobra! <laughs> Oddziały!
A dlaczego kostka jest...
Otworzyć ogień!
Czemu kostka czerwona?
Uderzajcie z całych sił.
Niebieska była dobra. Złota się pojawiła swego czasu. Fioletowa była... Dlaczego?
To działa! Tak trzymać!
Ale czemu kostka czerwona? Czekajcie, ona wybuchnie i będzie... Nie. Ożeż ty. Ale po tym, jak ona się kręciła, ona strzeliła i było...
Sześcian zaraz wybuchnie!
Pamiętacie? Było to złote. No, dawać kostkę, dawać tu stare rzeczy, choinka.
Dowódca drużyny mechów!
Takie ładne niebo fioletowe.
Kto to pilotuje?
No, czuję się jak w kinie, jakby odpalić taki duży ten. Obrośnie go i wybuchnie teraz. Tylko co dalej? Podobno ma to trwać piętnaście minut.
Udało nam się!
Podobno, ale wiecie. Dawać punkt zerowy, dawaj, chodź tu do mnie na rączkę.
Odłamek punktu zerowego.
Aha. Aha, i wszystko znika. No mówiłem wam, że wrócimy na tą mapę. Co prawda nie możemy na niej grać.
Prawie jak w domu.
I to jest ten kawałek.
Ale co z tą kostką? Czemu ta kostka jego... Czarna dziura. Czarna dziura. Dawaj czarną dziurę. I serwery off na trzy dni. O. Pamięta... Let's go!
Throughout history, the Zero Point has secretly connected civilizations.
Wyjaśnienie. Zero Point był łącznikiem cywilizacji. Chyba tak...
For over a thousand years, the Imagined Order controlled the Zero Point, trapping people in an endless loop.
Tu mamy wyjaśnienie, tylko... Czyli...
Seven heroes came together to battle the Imagined Order and free the Zero Point.
Siedmiu bohaterów walczyło, żeby... A ten Gen...
The conflict ended with the Zero Point shattered and strewn across all realities.
Czyli mamy wyjaśnienie trochę tej fabuły od strony Fortnite'a teraz.
And the fate of the Seven
Los siódemki.
is unknown.
Nieznany. Niech ten Fortnite'ik wróci do takich rzeczy, słuchajcie. Wysyłamy petycję, właśnie tu wypisuję, jestem w trakcie. Nie mam długopisa. Tutaj co mamy? Uff. Strefa pięćdziesiąt jeden. Tutaj van. Aha, czyli tu mamy trailer nowego, puszki jakieś. Tu teatr. Czyli tu mamy już trailer nowego, nowego rozdziału. No, ładnie to wygląda. To, co mówiłem na odcinkach. Czyli mamy trailer w evencie. No. I wtedy. O, i to jest niedokończona historia. To jest niedokończona historia. I Battle Bus, którego nie ma. Battle Busa już z nami nie ma. Co dalej? Czy będzie coś jeszcze? Łączenie. Okej, rozdział szósty. Ty, jeszcze coś jest. Jeszcze, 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 jeszcze. Dawać, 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 dawać. Rozdział sześć. siedem. Okej. <laughs> Okay. Dobra, czas na rozdział siódmy. I mamy teraz mapę. Rozdział siódmy. Let's go. Słuchajcie, dajcie znać, czy wam się podobało. Subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco, bo wszystkie filmy będą tutaj. No i co? Gdy będziecie kupować karnet bojowy, pamiętajcie o kodzie Rafa to ja. Do zobaczenia w nowym rozdziale.